Po całej ziemi ich głos się rozchodzi. Człowiek od zawsze myślał i kombinował, jak rozprzestrzenić swoją własną myśl, jak opowiedzieć o swoich własnych dziełach. Dzisiaj w globalnym świecie, świecie, który jest wypełniony newsami, całym zalewem informacji, to już jest zupełnie naturalne, że tak jak śpiewamy w psalmie, dzień opowiada coś dniowi, noc nocy przekazuje wiadomość. Bez większego trudu możemy też sprawić, że ten głos rozchodzi się po całej ziemi, a słowa aż po krańce świata. Zastanówmy się jednak przez chwilę, co jest treścią tego przekazu. Czy to słowo, które obiega świat, jest słowem budującym? Komu to słowo jest potrzebne? Co niesie? Jaki to przekaz? Kogo tak naprawdę chwali? A może w tej gonitwie aż po krańce ziemi, w gonitwie, która trwa 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, przez cały rok, warto wrócić do pierwotnego porządku. Może trzeba wrócić do tego, kim jesteśmy i z czyjego tchnienia powstało to wszystko. Niebiosa i każde dzieło Bożych rąk bardzo dobrze zna przekaz, który ma rozchodzić się po całej ziemi. Wie, rozumie i to mówi, że tym najważniejszym przekazem, że tym najważniejszym słowem jest Boża chwała. A zatem o czym my opowiemy dzisiaj?